Pod jaworem.
Seniorzy z powiatu szczycieńskiego po raz kolejny pokazali, że potrafią się doskonale bawić. W Jerutkach odbyło się ich święto.
To już siódma edycja Powiatowego Dnia Seniora. Właśnie tu w Jerutkach spotykamy się, aby pokazać to, co seniorzy robią i to, co seniorzy lubią. Czyli po prostu lubią się spotkać, lubią się integrować, lubią pokazać swoje prace, które w swoich kołach czy w swoich stowarzyszeniach wykonują. Więc to jest taki dzisiaj dzień promocji senioralnej na naszym terenie w powiecie szczycieńskim.
Na uczestników czekało wiele atrakcji kulinarnych, teatralnych czy muzycznych. Był to też czas, aby wyróżnić najaktywniejszych z nich. Specjalne dyplomy i statuetki wręczył starosta szczycieński.
Bardzo dziękuję za wyróżnienie, za to, że pan starosta widzi naszą codzienną pracę, która jest naprawdę pracą bardzo trudną, ale robimy to z ochotą, bo chcemy, żeby nasi seniorzy byli zdrowi, młodzi i dobrze się bawili. Dziękujemy bardzo raz jeszcze.
Seniorzy z powiatu szczycieńskiego są wyjątkowo aktywni. Niemal w każdej gminie działa zespół czy klub seniora.
Ten obraz seniora, babci, dziadka opiekującego się wnuczkami i gotującego smakołyki, myślę, że już przeminął. Seniorzy są bardzo aktywnym środowiskiem, wspaniale się realizują w tym, co kochają, śpiewają, tworzą piękne rękodzieło, ale nie tylko. Dlatego takie dni jak dzisiaj to właśnie okazja do tego, żeby się mogli spotkać, pochwalić tym, co robią.
A chwalić się jest naprawdę czym. Seniorzy mają mnóstwo talentów. Powiatowy Dzień Seniora to idealna okazja do prezentacji ich twórczości, ale nie tylko.
Wymieniamy doświadczenia, spotykamy się i miło spotkać się, bo nieczęsto mamy taką okazję. A tak zawsze w gromadce, w zespole łatwiej przeżywać te nasze przedostatnie latka życia.
W Jerutkach nie zabrakło występów artystycznych, które cieszyły się ogromnym zainteresowaniem.
To jedyny taki dzień, w którym ta uroczystość obejmuje wszystkich, bo tak jak tutaj dzisiaj widać w Jerutkach, zgromadziło się nas tyle, że chyba jak nigdy.
Seniorzy mają w sobie mnóstwo energii, ale wciąż są jeszcze i tacy, którzy samotnie zamykają się w domach. Właśnie dla takich osób radę ma Kazimiera Klobuszeńska.
Żeby nie siedzieli w domach, bo to, bo to człowieka tak uwstecznia. A jak się wyjdzie do ludzi, to zawsze trochę radości więcej w życiu jest.
Seniorzy to bardzo ważna grupa społeczna w naszym powiecie. Ich potrzeby dostrzegają samorządowcy.
Seniorzy dzisiaj chcą być aktywni, chcą się spotykać, chcą wspólnie podejmować różne inicjatywy. Dlatego tak ważne jest, aby wspólnie, wspólnie podejmować różne akcje. Seniorada jest tego dobrym przykładem.
Podczas piątkowego świętowania w Jerutkach uśmiech nie schodził z twarzy seniorów. Było wspólne śpiewanie, rozmowy i tańce. A czego najbardziej potrzebują sami seniorzy?
Potrzebujemy trochę spokoju naprawdę, a wtedy, kiedy jest ten spokój, potrafimy znaleźć sobie czas na to, żeby się odprężyć, zatańczyć, pośpiewać, wspólnie poznać się i chyba to nam najbardziej jest potrzebne.
Senioriadę sfinansował powiat szczycieński. Jednym z partnerów tego wydarzenia był Bank Spółdzielczy w Szczytnie, który od lat wspiera seniorskie inicjatywy.